Zacznę trochę nietypowo, ponieważ do tej pory naszymi prezenterami byli przedstawiciele dużych firm międzynarodowych, koncernów, a mamy nie bez kozery pana prezesa Małkowskiego, który reprezentuje firmę polską z wieloletnią tradycją i firmę, która raczej do tych największych korporacji się nie może zaliczać, prawda?
Nie no, już nie. Tak.
Chciałam zapytać, panie prezesie, właściwie takie duże pytanie, bo muszę zadać tylko jedno, ale duże pytanie. Przed chwilką pani Magda Warzybok z Aon Hewitt mówiła o tej orientacji na ludzi. Ja wiem z naszej poprzedniej dyskusji, że ta orientacja na ludzi jest u pana w firmie bardzo widoczna i są na to bardzo konkretne dowody, że to jest ważne. Czy ta orientacja na ludzi według pana to jest to, co jest takim wyróżnikiem pana firmy wśród pana konkurentów? Czy tworząc firmę, miał pan jakieś założenia, jaka ta kultura organizacyjna w tej firmie powinna być, czym pan będzie przyciągał ludzi, których pan chce pozyskać? Jak to było, panie prezesie?
Przede wszystkim, tak jak tu pani była uprzejma powiedzieć, firma zaczęła od garażu, czyli tradycyjnie, czyli od zera, czyli tą osobą, która musiała stworzyć pewną kulturę, sposób zachowań i dalszy rozwój tej firmy właściwie kierunkować, byłem ja. Próbuję już się z tego wyplątać, bo już mam 64 lata, syn rośnie, żąda szybko wejścia w tę główną rolę. W związku z tym sprawa, a jednocześnie produkujemy wyroby w ochronie pożarowej. To są wyroby, gdzie odpowiedzialność za ich zachowania, za wynik, za tą deklarację, która płynie z wyrobem, jest szczególnie ważna. Bo i w związku z tym firma nie może być, jak to Państwo doskonale wiecie, nie może być fałszywa w swoich zachowaniach wewnętrznych i zewnętrznych. Ja nie mogę mówić, że moje wyroby są wspaniałe, przeszły wszystkie badania, jednocześnie zachowywać się nie fair wobec własnych ludzi. Stąd też założyłem takie trzy podstawowe elementy, jeśli chodzi o współpracę z ludźmi. To znaczy świadomość. U mnie od samego początku pracownicy byli szkoleni w prawie pracy. Wydaje się, że to bezsensowne z punktu widzenia pracodawcy, ale ja nie potrafię pracować z ludźmi nieświadomymi. To znaczy muszą znać kodeks pracy, mało tego, niekiedy nawet biorą udział w takich egzaminach Zupełnie paranoja, że ich pytam, co was chroni, prawda? Co z kodeksu pracy wynika dobrego dla was, a co wynika również dobrego dla mnie. Oczywiście nie mam związków zawodowych, może to jest jakiś synonim tych zachowań. To jest po pierwsze. Po drugie, też nigdy nie, zawsze bardzo istotnie podkreślałem, że cała firma, w cudzysłowie oczywiście, może kłamać, ale szef nigdy. Czyli najbardziej przykrą prawdę dla naszych klientów ja na pewno powiem. Nawet jeśli ten przysłowiowy samochód po drodze się popsuł, koło mu odpadło, ale i pracownicy znajdują wytłumaczenie, ale wiedzą, że na pewno to wytłumaczenie nie dojdzie do klienta właśnie w taki sposób, tylko powiemy, nie udało się nam, nie zrobiliśmy, nie wyszło, dostanie to pan jutro, pojutrze i tak dalej. To jest też szalenie istotne. I wreszcie kolejna sprawa, firma jest mała. Tu prosiłem pracowników o pewną ocenę mojej osoby. Akurat jedna z pań tutaj przyszła, która pracuje u nas. To po pierwsze określili troszeczkę, to jest jak dla małej firmy, pracuje, 100 osób u nas pracuje, takie trochę powiedzieli zarządzanie przez spacerowanie. To jest zupełnie to, co Państwo słyszeliście, jest inaczej w dużych firmach, ale po prostu ja ten codzienny spacer przez stanowiska pracy robię, stąd dostęp do prezesa jest bezpośredni. Bywa tak, że młodzi ludzie się boją, bo nowi pracownicy, no ten prezes to jest taka wielka opoka, a jeszcze jak ma charyzmę, twierdzą, że ja ją mam, w związku z tym tym bardziej jest to trudne. Ale zawsze wychodziłem z założenia, że jeśli nie prezes, to brygadzista musi powiedzieć, co jego pracownik myśli na mój temat. I się tego nie boję. Ludzie, którzy mają postawę, która dąży do osiągnięcia sukcesu, nie mogą się bać krytyki, a ta krytyka niekiedy jest no, druzgocąca, tak, że tak to u nas wygląda.